W II Rzeczypospolitej żydowscy przedsiębiorcy współtworzyli gospodarkę Polski. Od Łodzi po Lwów, od handlu po przemysł, byli częścią narodowej siły ekonomicznej. Fabryki włókiennicze, banki, rzemiosło – Żydzi byli obecni wszędzie tam, gdzie budowano nowoczesność. Ich przedsiębiorczość była polska w działaniu, żydowska w tradycji. Wojna, okupacja i nacjonalizacje zniszczyły dorobek pokoleń. Po 1945 roku żydowska przedsiębiorczość zniknęła z mapy Polski. Przywrócenie pamięci o przedsiębiorcach żydowskich to nie tylko historia, to szansa na odbudowę ducha pracy, uczciwości i inicjatywy. Niech pamięć o polskich Żydach przedsiębiorcach stanie się fundamentem przyszłości gospodarki narodowej. Bo prawdziwa siła narodu to praca i uczciwość.